Stój pan. Oho, nie ma pan yy, lusterka. Hej, hej, z tej strony Seed, witam was w kolejnym odcinku z gry Contraband Police. Witam na kolejnym dniu służby. W poprzednim odcinku zakończyliśmy szkolenie. Trochę się działo, trzeba przyznać. E, dobra, sprawdźmy, co my tutaj teraz mamy.
Wariszu, korna R K duro spatno chytrownia.
Embargo na towar.
Eto barstno narodni, my nie pozwolicie ich to gruzku perewozku ać всем. Et walisz to ać was.
Okej. W związku z ujawnieniem powiązań obywateli Królestwa R K z grupami przestępczymi, rząd nałożył embargo na wszelkie towary z tego kraju. Zabrania się wjazdu kierowcom przewożącym towary i bagaże z Królestwa R K. Dobra, tu list przewozowy ok i mamy trzech miglanców, wiek czterdzieści jeden lat, brak lusterka i jednego lusterka mu brakuje, tak? Kolor pojazdu szary. E, mamy jakąś gazetkę jeszcze chyba, czy coś? Gazeta, dobra. Fałszywa pomoc. Organizacja humanitarna z Królestwa R K została przyłapana na wspieraniu wrogów naszego narodu. Biały Gołąb, przewożąc przez nasz kraj żywność dla rodzin ze Zjednoczonych Rali, sprzedawał broń bandytom Krwawej Pięści. Królowa Keilana prze... zaprzeczyła wszelkim powiązaniom z tą organizacją. Aby zapewnić bezpieczeństwo obywateli, nasz rząd nałożył embargo na wszelkie towary transportowane z królestwa. No to nieźle, nieźle. Co my tu jeszcze mamy? Niszczycielski żywioł. Ulewne deszcze na zachodzie kraju doprowadziły do powodzi, która zniszczyła wiele upraw rolnych. W trosce o dobro mieszkańców regionu rząd postanowił znieść ograniczenia w transporcie żywności. A, no dobra, czyli my tylko na tego e, Królestwo R K, tak? E, tych nie mamy wpuszczać z towarami, z bagażami. No dobra. Zaczynamy e, kolejny dzień na przejściu granicznym, moi drodzy. Wjeżdża nasz pierwszy klient. Coś tam chyba ma na pace.
Atajcie, waliszu komandir.
Dzień dobry panu. Poprosimy tak, opuścić pojazd.
Niksu, alba wychodu.
I zaraz weźmiemy jeszcze sobie od pana dokumenty. Nie handluję. Dobra, poproszę dokumenty.
A rosy propsza amana. Atmatur.
Aha, trzeba najpierw wziąć, dobra.
Meno familia ni ada securo. A ja duro et kaniac.
Królestwo R K. No to już jesteś pan zawrócony.
Proprzać perewozku meno.
Rodzina w niebezpieczeństwie. Dobra, panie, bo my nie mamy czasu. Paweł Zubkow. Paweł Zubkow, dobra. V G B Y, V G B Y, J dziewięć S S. Dobra. Do maja osiemdziesiątego pierwszego, do maja osiemdziesiątego pierwszego. Z buźki pan się zgadzasz? Yy, czekaj, bo my szukamy przemytnika, nie? czterdzieści jeden lat, a pan ma lat... Yy, sprawdzimy sobie. czterdzieści dwa, no to nie. Ale i tak pan nie wiedzie, bo masz pan embargo. Oczywiście my to sobie jeszcze sprawdzimy yy,
Madre ilio astaroj.
w poszukiwaniu naszych yy, węży. Bo to, że pan ma czterdzieści dwa lata, nie znaczy, że czegoś pan yy, możesz czasem nie mieć na nielegalu. Standardowa procedurka. Zaczynamy od samochodu. Yy, tutaj nic, tu nic, tutaj nic. Już dwie opony masz pan przebite tutaj. Jak pan jedziesz tym? Yy, tutaj nic nie widzę w środku.
Proszę, ilio astaroj ać siedzenia.
Się pan nie martwi siedzeniami. Spoko loko. Podsufitka jest yy, czysta. Dobra. Fotele też. Yy, no to sprawdzimy sobie panu ten bagaż jeszcze, czy ilościowo się zgadza. No a potem pana zawrócimy do domu, tak? Pisaliśmy wszystko, wszystko. Snop siana dziewięć, tak. I skrzynka leków y, trzy, tak. Ale już panu zaznaczymy, że regulacje wjazdowe nie pozwalają mi na to, żeby pana do nas y, wpuścić. Dobra, skrzynki są chyba czyste.
Atajcie.
Medorado hurta.
A, cześć panie kierownik, cześć. No dobra, pan tu nic yy, nielegalnego nie przywozi. Yy, kierownik, yy, wrzuć pan to panu yy, do fury,
Ataduro.
bo my pana zawrócimy z powrotem do domu.
Bo tutaj wszystko było ok, nie? A, jeszcze sobie tak zerkniemy, ale nie ma się tu czego czepiać. Yy, raport inspekcji. Regulacje wjazdowe ma pan zaznaczone. Ale czy... Patrz, ale pan masz tą furę, furę rozwaloną. No i nie ma jednego lusterka. No ale nie znaleźliśmy nic. No. Chyba że źle patrzyłem. Ale no nie. Yy, bo tutaj wpisali tylko, że uszkodzenia pojazdu jest brak jednego lusterka. A pan nie ma ani lusterka, tutaj coś chyba brakuje mu błotnika, opony poprzebijane, dobra. Yy, dziękujemy. Może pan wracać do domu.
Wacio dajnara.
No, bardzo mi przykro, trzeba się zawsze zapoznać z regulacjami, yy, prawda, wjazdowymi kraju, do którego się wjeżdża. No, bardzo mi przykro. No dalej, dalej, panie, yy, jedź pan. Poprosimy następnego.
Atajcie.
Dzień dobry. O, pan handluje. Na kawie zarobię cztery. No dobra, sprzedamy mu to. Proszek do prania po dwadzieścia siedem. E, wstrzymamy się, bo kurde, kontrabandy trzeba do tego magazynu wrzucić.
Это атабарстви Тересин.
Dobrze, pan wyjdzie z pojazdu, my sobie go sprawdzimy i dokumenty jeszcze zaraz, tak? Byś pan se Irokeza pierdzielnął.
Atryć, akrawrotaj.
Dokumenty. Zdjęcie mi nie pasuje. Yy, błąd. D sześć P trzy pięć W N jeden. D sześć P trzy pięć W N jeden. Republika Kagastanu. Yy, źle. Do maja pasuje. Pan nic yy, nie przywozi, ale ja zdjęcie też panu zaznaczę, bo ja yy, nie wiem właśnie, jak z tym zdjęciem jest. Niby Irokez do tego, ale on tu ma innego wąsa, tu ma brodę. Na moje się nie zgadza. I oczywiście standardowo nasze trzepanko.
No, byłoby dobrze, jakby pan co miał. To byłbym zadowolony. Ale z tego co widzę, chyba nie ma. Tutaj trzeba dobrze patrzeć, bo tutaj znaki yy, węża mogą się nie wyświetlać. Sprawdzimy sobie z, z drugiej strony.
Uracho, lecz trawaju.
A może pan być troszeczkę bardziej uprzejmy? Dziękuję. Tak panu śpieszno do domu? Nie, no na moje tu... Aha, w środku nie byliśmy jeszcze.
Wać fundra ta je.
Ale też nic yy, nie widzę. O kurde, no szkoda. No to pana po prostu nie wpuścimy za to, że masz pan nieścisłości w kwitach. Yy, numer paszportu... A to numer paszportu się zgadzał. Nic pan nie przywozi. Yy, czyli to by było na tyle. Dziękujemy panu serdecznie. Było miło poznać, ale niestety wracasz.
A taju, siem rachowy.
No dobra, dobra. Taka praca. Sam pan rozumie. To żebyś mi nie próbował uciekać, ty, bo ja już jednego goniłem. No. Zapraszam. O, następny bolid. Lusterka są, to trzeba tutaj.
Atajcie, waliszu komandiru.
Dobry, poprosimy wyjść z pojazdu. I dokumenty.
Proszę rado. Wszem budu eto pariatko.
No, ja też mam nadzieję, ale to jeszcze sobie sprawdzimy.
A ja prebuję predom jatu.
dwadzieścia pięć lat.
Madro winieczko ada selu.
Chłopie, ty masz dwadzieścia pięć lat? Czekaj, ty handlujesz. A nie mamy ci czego sprzedać. Papier toaletowy dwadzieścia cztery. Paczka kawy dwadzieścia pięćdziesiąt cztery. No, żeś chyba pan zgłupiał. Dobra.
Yuri Ormonow. Yuri Ormonow, dobra. Królestwo R K. Yy, do maja, to jest do listopada, dobra. V I U C V I U C osiem P dziewięć dziewięć. No, u pana jest wszystko ok. Chociaż powiedz, yy, chociaż panie, że coś pan masz ze sobą też nielegalnego. No nie ma tu nic. Chyba że jeszcze ewentualnie w siedzeniach może coś znajdziemy.
Duro wasza robotca. I madre broniezy ta je.
No i to mnie cieszy. Pan rozumie, rozumie, jakie mamy tutaj obowiązki. Bo wiesz pan, niektórzy to się bardzo niecierpliwią i denerwują i to niepotrzebne, bo to oni się denerwują i ja się denerwuję i na co to komu. A pan tu legitnie może sobie y, wjechać, się wydaje. Bo u pana nic specjalnego nie zauważyłem. Także nie będziemy chyba tutaj y, specjalnie pana zatrzymywać. Tak z ciekawości, czy się nie pomyliłem. No ale nie, to by było wszystko ok. Mm, tutaj było, nie? To z Królestwa R K, ale oni nie mogą wjeżdżać z czymkolwiek, a pan jedzie bez niczego, no to y, może pan wjechać. Zapraszam. Życzę miłego pobytu.
Choroszego dajna!
Dziękuję panu też. Miłego dnia. Szerokości pan tam uważa w tym lesie, bo... Ja mam zawsze tą niepewność, y, że coś odwaliłem. No ale nie. Kurde, ile ich tam jeszcze? Dwóch. Dobra. Stój pan. Oho, nie ma pan y, lusterka.
Atajcie, waryżu komandiru.
Y, dzień dobry, proszę opuścić y, pojazd.
Opiksu, atmawy
Panu się przyjrzymy bardziej dokładnie.
Proszę rado.
Dokumenty.
Wszem буде to порядка.
No dawaj.
To jest... O, o właśnie. No już na, na dzień dobry już masz yy, problem. Daty są ok. To jeszcze sprawdzimy sobie tutaj. A lat pan masz trzydzieści trzy. No to nie, ale yy, podpadasz za lusterko. Czyli jest podejrzenie, że coś yy, możesz mieć. My tu gdzieś jakieś węże będziemy yy, widzieć. Kurde, no musi coś mieć. Panie kierowco, yy, pan sam powie, gdzie pan schował kontrabandę, czy mam czepać dalej? No to by przyspieszyło naszą kontrolę, wie pan, nie? O kurde, no musi być coś gdzieś. No nie widzę, no ja cię kręcę. No ja serio nie ma.
Meno radu chórka, ilio melo atmaszaje.
No dobra, chwila, panie kolego, no bo muszę tu wszystko sprawdzić, bo mamy cynk, że możesz być pan podejrzany. Już kuźwa nie ma.
Propszaci ostrożny od siedzenia.
No dobra, ja tu tylko sobie oglądam. No nie ma, no. Ojaju, jeju. Ale miałeś pan niezgodności przynajmniej. No to pana zawrócę. Tak się panu śpieszy. Dobra, nie wiem, na moje to on dziś chyba mógł coś mieć, ale no nie zauważyłem.
Wać oddaj nara.
Zaraz się okaże, jak kolega nam zawróci, czy nie dostaniemy jakiegoś faila. No jedź, jedź, jedź.
Ну, пропшаять. Это наша обарсна контрола.
No nie, no patrz. A sprawdzimy sobie jeszcze numer paszportu. No nie, no doskonałe, czyli kurde jednak nic nie miał.
Вот это мо, ać вы добраться латко промота.
Czyli to nie ten, no ale dobra. Yy, ostatni na dzisiaj. Wybrakowany jedzie chyba jakiś. Jo, ale... A nie, no lusterka ma. Stój!
Atajcie.
Dzień dobry. Yy, pan wyjdzie z pojazdu, bo już pan coś wiezie, widzę. Yy, teraz tak, dokumenty.
Propszają od dokumenty.
Od dokumenty, tak.
Jaliż tać, eto kornawa turo rozdruki ada arużniki perewozku. Enobdi gardu akarow ać lejmać ana.
Dobra, dobra, gadaj pan sobie, gadaj. Andrzej Wolkow. Andrzej Wolkow, okej. Z Akaristanu. No ale... No jak? D dwa A R Y sto osiemdziesiąt jeden. Skrzynka mydła trzy, bagaż cztery. Dobra, to sobie jeszcze teraz sprawdzimy.
E madre to sprawiteli to gruzku.
Wyładujemy to wszystko. No i pierwsze co, kontrola, prawda, przemytu. No, no. I mamy. No i jest, fajka.
Szaju, reliska meno maszynu ać bagra eto akaris.
Spadaj mi to, funkcjonariusza będziesz przekup- przekupował. Nie ma tak dobrze, panie kolego. E, Wyjmiesz pan resztę, czy mam szukać? Jeden pakiet to chyba trochę mało, co? No.
Kamala meno atal.
Cyk. Ciebie nie atakuję, weź tu mi nie kręć. Ty chyba coś w bagażu jeszcze możesz mieć, ale to sprawdzimy za chwilę. Yy, ważne, że już pójdziesz pan sobie w bransoletkach na kwaterę. Tam mamy dosyć przyjemnie, także może się pan rozgościć. Kurde, myślałem, że tam fajka jeszcze jest.
Yy, dobra, tutaj nie widzę nic. Blachy raczej czyste w zderzakach. No, takie duże zderzaki i tam nic nie włożył. Ja to tego nie rozumiem. No jak już się bawić yy, w przemyt, no to jakiś konkretny, nie? Co my tam mamy? Dwa pakiety. Pusto, pusto, pusto. Chyba że jeszcze w mydle. No, w mydle schował. To jesteś pomysłowy Dobromir. Super. Mamy to, moi drodzy. To nawet nie będę sprawdzał mu już tego liczył, bo yy, nie ma sensu. A gdzie mi te cygarety wleciały? Miejsce nam się skończyło. Nóż się popsuł, ale mamy szturmowy od Vlada. Dobra. Yy, teraz tak. Z panem się pożegnamy.
Da mala.
Pięknie zakończyliśmy dzień, moi drodzy. Towarzysza masz. Awans! No ale to jesteśmy teraz elegancko pod-, postawieni. Yy, a, to jeszcze jednego więźnia tylko możemy mieć.
Paniczka i zalicz mnie, когда знать, как co.
No niestety, to o tym trzeba było, panie kolego, myśleć wcześniej. Yy, kontrabandę se przerzucimy. To też przerzucimy, ale nóż musimy zabrać, bo nam się już yy, rozwalił. No to nieźle. O, mamy dostęp do nowych rzeczy. Telefon. Telefon służbowy. Od tej chwili możesz zamawiać mobilny sklep Vlada. Sklep będzie dostępny do końca obecnego dnia roboczego. Znajdziesz go przy policyjnym garażu. Awansuj, aby otrzymać możliwość zamawiania transportu więźniów oraz kontrabandy. No to przynajmniej nie będziemy jeździć. Aj, kurde, jeszcze nie możemy, dobra. A będzie trzeba to wywieźć, bo się robi ciasno. Zarządzanie posterunkiem. Za pomocą tego komputera możesz ulepszać swój posterunek, kontrolować dzienny koszt jego utrzymania oraz sprawdzać statystyki swojej pracy. Zatrudniaj dodatkowych strażników, aby poprawić obronność posterunku. Ulepszaj budynki, aby zyskać dodatkową przestrzeń lub zwiększyć poziom swojej percepcji. Kupuj nowe radiowozy, aby sprawniej ścigać przestępców. No to też fajnie. To są statystyki, więc to tam mniejsza z tym na razie.
No ale to koszty widzę są niezłe. To my i tak na razie tu nic nie zrobimy. E, dobra, moi kochani, tutaj teraz e, tak, zakończyliśmy dzień.
Wać was idu?
To kierownik nam e, posprząta.
Arok towarzyszu.
Работный это всем ачденная. Атма обарминитка, ач обаю инструменты перевозку заключников илью одидиха.
Atajcy.
Okej, na dzisiaj mamy to wszystko, moi drodzy. Ja jeszcze, słuchajcie, pojadę sobie z tą kontrabandą i to z gigusiami do obozu. Chyba mogę o tej porze jechać, nie? A z wami oczywiście zobaczymy się w następnym odcinku. Dzisiaj już wam serdecznie dziękuję za poświęcony czas. Do zobaczenia, trzymajcie się, hej!